Witam was wszystkie bananki! Wreszcie to mamy! Są petardy, jest śnieżne Pognali i jeszcze Pognali ma angielski głos. Musimy to wszystko przetestować, zobaczyć, co się pozmieniało.
I'd rather be eating Olivier salad than standing here in cold.
Dokładnie tak, to może nie, słuchajcie, nie będzie tak samo uderzać jak Pognali, ale zobaczymy. Ale teraz musimy przetestować to wszystko na challenge w modzie, moi drodzy. Dobra, lecimy, najtrudniejszy poziom trudności. Wszystkie rzeczy dosłownie rodzice.
Let's go!
Let's go teraz mówię, let's go! Zamiast Pognali, bro. O, ty patrzcie, są świąteczne już ten. I uwaga, moi drodzy, jesteśmy. I jeszcze przy... O, patrzcie, jaka nowa muzyczka, ty. O, i wszędzie lampki są. Słuchajcie, moi drodzy.
I need to find a way to sneak out of the house.
Pipi, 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 pipi. Mówi po angielsku teraz, ale beka. Dobra, słuchajcie, mamy skarpety. Ciekawe, czy są jakieś w ogóle nowe przedmioty, jakiś nowy sposób na ucieczkę. Musimy, słuchajcie, wszystko potestować, popatrzeć. Może znajdziemy jakieś nowe przedmioty. Nigdy nie wiadomo, co oni dodali. Może jakaś choinka, jakieś prezenty, nie wiadomo, nie? Ciekawe, czy mama z tatą w ogóle inaczej wyglądają. O! To jest głos ojca? No dobra, dobra, byku, może być taki głos. Co my tu mamy? Dawno tutaj nie sterowałem już. Już mi się trochę tutaj zapomniało, że tak. Gramy też w ogóle oczywiście właśnie na trybie nocnym, więc będzie ciemno, zakładam wszędzie. O Boże, <laughs> ciemno to mało powiedziane, nic nie widzę. Ale dobra, gramy na ciemnym. Żyjemy, mam nadzieję, przeżyjemy jakoś. Dobra, bardziej wiecie, zimowy, wczuć się można bardziej w zimowy tryb, nie? O, jest ładowareczka. Dzień dobry, halo. Ja bym chciał tylko dzisiaj uciec na tym challenge modzie. Zobaczymy, jak szybko rodzice będą wybiegać do nas. Bo coś czuję, że nie damy rady, nie? Będzie ciężko. Hejka, moje świąteczne baranki! Proszę, nie zapomnijcie zasubskrybować i polajkować. I będę wiedział, żeby więcej takich filmików nagrywać. A na razie się żegnam, nie przeszkadzam. Fiu. Na normalnym trybie jest ciężko uciec, a to dopiero na jakimś najhardkorowszym, nie? Ale może... O! Hello! Prezencik! 1 na 25? Co? Można zbierać prezenty po całej mapie? O moi drodzy, no to musimy zebrać wszystkie prezenty. Chyba nie. Mamy tu nawet szmateksa, dzień dobry. Mogę nasypać tutaj w razie czego. Cyk, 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 dobra. Czy ja to chcę robić? Oczywiście, że nie chcę tego robić. Nie oszalałem jeszcze. Dobra, zamykamy światło, nie możemy niczego zapomnieć. Mamy tylko jedną szansę. Jak nas rodzice złapią, to od razu umieramy w ogóle bez dwóch zdań, nie? Co my chcemy zrobić? Pójdę do taty do pokoju, zobaczę, co się dzieje. Boże, nic nie widzę.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Jest jeszcze ciemniej niż było. To jest, słuchajcie, oszukaństwo. Ten ciemny tryb. Ja dosłownie, serio, nic nie widzę. Zero, nie? Zero. Wy na YouTubie widzicie trochę więcej niż ja i tak, nie? Boże, ojciec, cicho tam. No tak jak mówiłem, wy na YouTubie widzicie więcej niż ja teraz na żywo na telefonie widzę, nie? Więc to też w ogóle jest oszukaństwo. Ja dosłownie jestem ślepy jak kret. Ale damy radę, będziemy zapalać światełka. Mam nadzieję, że to nam wystarczy. O! Prezent, halo! Widzę cię? Mamy to, dobra, mamy 22. Ty, Boże, tak dużo tych prezentów jest po całym domu ukrytych, a ja dopiero już dwa pokoje przelazłem i tylko dwa prezenty znalazłem. To tak trochę dziwne, nie? Wydaje się, że za mało tego będzie trochę.
No bo tutaj coś jest? Tutaj chyba nic nie ma, dobra. Czy to były mikołajowe rzeczy, czy mi się wydawało? Patrzcie, czy tu są mikołajowe rzeczy? Ciężko tak coś zobaczyć, nie, no chyba nie, chyba nie, jakieś chusteczki leżą. Dobra. Słuchajcie, słuchajcie. Słuchajcie, moi drodzy, Boże, nic nie widzę. A gdzie choinka? Halo, gdzie choinka? Ja chcę choinkę zobaczyć. Musi tam gdzieś być choinka. Ale dobra, zobaczmy mamę może. Mama, idziemy, dzwonimy. Ding dong. Patrzymy.
Someone's about to get in trouble.
Patrzymy. O Boże! Mama wybiega od razu na pełnej prędkości.
I need to create a smoke screen.
Why are you so sloppy?
O, Boże, moi drodzy, zapomniałem. Mama wybiegła tak szybko, że nie zdążę chyba wrócić. Boże. To jest challenge mode? Mama dosłownie wybiegła jak torpeda. Nigdy tak szybko nie wybiegła. Ale chociaż wraca powoli, nie? Ale to i tak było, słuchajcie, ja nie wiem.
I gotta go water the Christmas tree.
O, mama idzie podlać ten, choinkę?
No! How much longer?
Ty faktycznie jest choinka na dworzu. I walą petardy cały czas. Ja chcę na dwór. Musimy patrzeć, co jest na dworzu. Dobra, ale najpierw, czy damy radę, słuchajcie, myślicie, że damy radę mięso zrobić w porę? Mi się daje, że nie damy rady. Może być ciężko, ale spróbujemy. Dobra, spróbujemy. Muszę je wyjąć i zwieć do pokoju dosłownie, ale to tak z prędkością światła, nie? Dobra, uwaga.
Damn.
Szybko! Szybko!
I need to get back to my room quick.
O! Ciemno było, nie widziałem swoich drzwi nawet!
Are you completely stupid?
Nawet swoich drzwi nie zobaczyłem, słuchajcie, tak ciemno było. Nie no, ja nie mogę po ciemku grać, słuchajcie, musimy spróbować, jak jest jasno, nie? Dobra, słoneczko, wstawaj, bum! I co, słuchajcie, będą petardy też za dnia, czy nie? Halo, dajcie mi dzień. Halo? Halo?
I love tangerines for New Year.
Czy challenge musi być... O nie, nie mówcie mi, że challenge musi być po ciemku. I świąteczna pognali nuta leci. Challenge musi być po ciemku?
Let's go!
To mamy przypał, moi drodzy. Dokładnie tak, słuchajcie, aż ta nuta nawet była taka umierająca.
I need to find a way to sneak out of the house.
O, dobra, mamy chargera. Dobra, jaki jest najprostszy sposób, żeby uciec? W teorii dzwonić przez furtkę, nie? Ale dzwonić przez furtkę 40 razy to mi się nie chce, nie? Więc przydałby się jakiś inny sposób. Przydałby się na przykład, dobra, zadajmy, zróbmy SMS-a, może. Spróbujmy może ojca coś zrobić, nie? Spróbujmy może ojca sposobem, nie? Wyjść. Spróbujmy. Może jakieś coś nowe, coś na komputerze jest? Jakaś wiadomość nowa, czy coś takiego? Dobra, wysyłamy wiadomość, robimy sleep moda i patrzymy, co tam się u ojca dzieje. Ding, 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 ding.
I'll go check
Oczywiście nic nie widzę. Boże święty. Więcej widzę na ekranie, dobra. Muszę patrzeć na ekran, na monitor, nie? Nie mogę patrzeć na komórkę, dobra. Cyk. Patrzymy szybko, co tu jest. Ojciec, masz coś ciekawego? Chusteczki, nie? Kable. Gry. Klucz, dobra.
Dobra, i spadam stąd. Tak. Zamykam drzwi. Dobra, i mój pokój.
I'll set up an ambush.
O Boże! On idzie po mnie sprawdzić. Idzie mnie sprawdzić. No tak, bo oni też na challenge modzie częściej się sprawdzają, nie? Więc trzeba dosłownie za każdym razem się chować tutaj. Dzień dobry. O Boże, ojciec, co ty masz na głowie?
Do job, study, and I'll go.
Co ty masz na głowie, stary? Dobra, mówisz śmiesznym głosem, a mama ciekawe ty, a mama co ma? Mogę zobaczyć? Mama coś ma czy nie? Się nie przyjrzałem. A, może świąteczne to ma. Może ma świąteczny to do gotowania, żeby się nie ubrudzać, nie? Dobra, słuchajcie, próbujemy kuchnię drugi raz. Albo może dobra, łazienka, łazienka najpierw. Chociaż słuchajcie, jolo, jolo, jolo.
See that?
Jak nie uda... A, Boże, nic nie widzę! Po ciemku obijam się o ściany! Jak krecik. Dobra, próbujemy. Dink. Chowamy się.
I'm coming!
Dobra. Mama wybiega jak torpeda. 3, 2, 1, Formuła 1, zium! Boże święty, 102 metry. Adam Małysz.
From an edge or
I need to create a
Dobra, cyk.
something.
smoke screen.
Deskę biorę. Dobra, nie biorę deski, nie mogę jej dotknąć, a boję się, że mama zaraz tu przyjdzie. O!
Are you completely stupid?
To ile ja mam czasu? 2 sekundy? Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ten challenge.
Remember the main rule? Never eat yellow snow.
Pamiętaj zasadę, nigdy nie jedz żółtego śniegu, chłop powiedział. Dobra, nieważne, byku, nie obchodzi mnie w ogóle, co ty gadasz. Robimy, słuchajcie, poziom extreme, nie challenge. Żartowałem jednak z tym, bo chcę zobaczyć, jak wygląda, jak jest rano, nie? I jest taka nuta fajna, dobra, lubimy rano. Nie obchodzi to.
Let's go!
Nie ma, może nie ma petard, ale jest zabawnie. Dobra, nie ma petard, ale chociaż, no właśnie, chociaż wszystko widać.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Pięknie wygląda i tam jest pełno prezentów, słuchajcie. Dobra, no właśnie, bo ja chcę prezenty zebrać. Słuchajcie, idziemy zbierać prezenty, nie obchodzi mnie to. Idziemy prezenty zbierać. Nie obchodzi mnie już nic. Idę zbierać prezenty. Ding dong. Ciekawe, czy można wszystkie prezenty zebrać za jednym razem. O Boże! Mama dalej wybiega jak torpeda. Nic się nie zmieniło.
I need to create a smoke screen.
Dobra. Mam nadzieję, że to wystarczy. Op, op, dobra. Mam nadzieję, że to kliknięcie na sekundę wystarczy, żeby zrobić zasłonę dymną. Prawda? Wystarczy, nie? Prawda? Please? I co, wystarczyło? Nie wystarczyło? Nie wystarczyło, moi drodzy! O nie, nie wystarczyło, jeszcze raz. Dobra, dobra, trudno, jeszcze raz. O Boże, mama tak wybiegała. Ej, no halo, jest zasłona dymna, mamo. Ty no mamo. No jest, no patrz, ile dymu jest w kuchni.
Come on, come on, go, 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 go!
O, co to? Czemu ona? Czemu mama jakiś, ha? Była dosłownie już na granicy widzenia mnie, czy mi się wydawało?
Well, it looks like no one.
Tak. Serio, mama mnie zauważyła dosłownie, takie ha zrobiła, nie? Już byłem blisko wpadnięcia. Ona jest taka... Tam ja nie wiem, co się różni. O, a ty co? Gdzie ty idziesz, mamo? Znowu się patrzysz? Mama ma świąteczne to, patrzcie, widać ją teraz. Hello, mamo, widać twoje świąteczne pi, pi, pi. Bo ja chcę po prostu wyjść na dwór, mamo, otwieraj okno. O! A ty co nic nie mówisz?
Keep at it. Don't get distracted.
Halo? Czemu tu nic nie powiedziałeś, że idziesz mnie sprawdzić w ogóle? Oni teraz tak losowo będą mnie sprawdzać? Bez w ogóle zapowiedzi? Oszaleliście chyba.
Damn, <laughs> so much smoke.
Why are you so sloppy?
To straszne, jeżeli tak. Dobra, mama otworzyła okno. Bo mówiła, że dym, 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 dym. Dobra, idziemy na dwór. Halo, otworzyłaś już to okno? Tak, dobra. To idziemy. Idziemy, moi drodzy, uciekamy przez okno, siup! Dobra, mamy to. Mamy piękny śnieg, chrupiemy sobie fajnie po śniegu, ale super jest, słuchajcie, moi drodzy, pięknie to wygląda wszystko. Mogę to podnieść? Nie mogę. Tutaj coś ciekawego jest? Tutaj nic nie ma ciekawego. Dobra, no tam dalej nie możemy wychodzić. Piesku, to ty trzymasz młotek. Dobra, a ty, a żeby ja te prezenty... O nie, żeby te prezenty wziąć, piesku, to ja muszę dać się złapać, bo ja jak przecież te... Ojciec mi przecież zobaczy. No chyba, że SMS-a wyślę. O, idzie do łazienki. O, to powinienem klucz zrobić, ale dobra, nie obchodzi mnie to. Idę po prezenty. Idę po prezenty. Chcę prezenty. Chcę prezenty. Dobra, ja tylko po prezenty. Dobra. Co się stanie, jak wszystkie prezenty zbiorę? Na pewno jakieś prezenty są na strychu, nie? I w ogóle może jakieś na dworzu są. Może trzeba serio uciec, żeby znaleźć prezenty. Słuchajcie, to będzie ciężka misja. Mi się wydaje, że w kolejnym odcinku będziemy, słuchajcie, zbierać wszystkie prezenty, bo teraz nam się na pewno nie uda, nie? O! O! Mamo, czemu ty mnie zauważyłaś? Chciałem się popatrzeć po prostu na ciebie! Nie!
Let's go!
Ale bez pognali, słuchajcie, to nie to samo, prawda? Wydaje mi się, że w następnym odcinku będziemy musieli zobaczyć pognali, słuchajcie, nie? Napiszcie w komentarzach, czy wolicie angielską wersję, czy rosyjską angielskie, nie? Bo jestem teraz ciekaw w sumie. Czy wolicie pognali, czy wolicie let's go? Dobra, czego jeszcze nie zrobiliśmy? Kanciapy nie zrobiliśmy. Trzeba, słuchajcie, kanciapę zrobić. No tylko, żeby kanciapę zrobić, to trzeba... Czemu w ogóle jest noc? Czemu jest tak ciemno?
Ah, so close.
To jest noc, czy nie? Nie, no nie jest noc. Jakoś tak... Mam wrażenie, że w poprzednim razem było jaśniej, nie? Dziwne. Dziwne, dobra, ale nie wiem. Mam wrażenie, że poprzednio było jaśniej, ale dobra, to nieważne. Fajnie było do kanciapy wejść, bo tam na pewno są prezenty. Ale dziwne, że tak mało prezentów znalazłem. Powinno być ich dużo więcej, mi się wydaje, nie? Jakoś tak, nie wiem, co poukrywane jakoś giga są? Jakieś takie może malutkie są, czy coś takiego? Bo do kanciapy, żeby wejść, potrzebuję kluczyka. Ale żeby kluczyk zrobić tak po prostu, to trochę ciężko będzie, nie? O!
Why are you So sloppy!
O, dobra, ojciec. Dobra, słuchajcie, próbujemy robić kanciapę na jolo. Robimy... W sumie żarówkę też muszę znaleźć. O, to będzie ciężkie zadanie żarówkę znaleźć w tym tutaj hamiderze całym. Tutaj nie ma żarówki. Tu nie ma żarówki. Czyk, czyk. Halo? Dzień dobry, żarówka! Młotek! Boże, młotku niepotrzebny mi jesteś na razie. No raczej nigdy. No słuchajcie, próbujemy. Dobra, przy okazji Charger, dzień dobry. Próbujemy, słuchajcie. Ciekawe, czy uda nam się klucz zrobić. Wydaje mi się, że ojciec tutaj przybiegnie dosłownie z prędkością demona.
Here we go again.
Będzie demonem prędkości. Przybiegnie tu tak szybko, że nie damy rady. Ale spróbujemy. Uwaga.
Damn.
Is that noise coming from bedroom?
O!
I need to check.
I need to get back to my room quickly.
Dobra. Jednak daliśmy radę. Daliśmy radę, ale zobaczysz, że światło, zobaczysz, że klucz na ziemi, no tego już nie da rady zrobić, nie?
Who turned on the light?
Dobra, sytuacja się uspokoiła. Możemy śmiało wychodzić, dobra. Dzień dobry. O, co tam się... Patrzcie, pod poduszką jest jakieś światło. Czy to ma jakieś znaczenie? Czy coś to coś znaczy? Prezent może?
How? How much longer?
No właśnie, nie było żadnego prezentu tutaj, czy co mi się wydaje? Ja nie wiem, dobra, słuchajcie, mam wrażenie, że to jakaś lipa, nie? Dobra, mamy klucz, chociaż to. Tylko teraz rodzice wiedzą, że nas nie ma w domu. Jakaś podpowiedź może? O Boże, nie mam podpowiedzi żadnych na tym trybie. Oskałowany jestem. Jak ja mam teraz żarówkę znaleźć?
Where are you going?
Dobra, ojciec, ty z tymi swoimi śmiesznymi rzeczami tam nie kozacz. Z tymi łóżkami. O, dobra, gdzie może być żarówka, moi drodzy? Gdzie zazwyczaj jest żarówka? No, często jest u ojca, więc musimy znowu SMS-a wysłać. Dobra, ojciec idzie sprawdzać telefonik. Oczywiście czekamy, aż otworzy drzwi, dobra. Czyk, wchodzimy, zapalamy światełko, bo tak jest ciemno, pomimo tego, że jest dzień. I szukamy żarówy. Kluczyk, dobra, super, może też być. Ale wolałem żarówkę. Wolę żarówkę. Halo, żarówka. Prezent! Prezent! Bierzemy. Kwiatek w ogóle jakiś nowy, dobra. Czy wszystko zamknąłem? Tak, chyba tak. A, światło. O! O! Dobra. Dobra. Ledwo się udało, na styk. Mamy kluczyk, ale to nie ten, który chciałem. A, może kluczyk być w łazience też, nie? Słuchajcie, musimy łazienkę sprawdzić. Boże, muszę łazienkę sprawdzić. Czy ja w ogóle patrzyłem tutaj? Na te rzeczy tutaj? Cyk, cyk. O, kluczyk do samochodu! Boże, wszystkie kluczyki oprócz tego... Oprócz żarówki. Znaczy się, mam wszystkie kluczyki dosłownie w grze już. Dobra, czy ja patrzyłem na łazienkę, żarówkę? Czy tutaj jest? O, ona jest tutaj. O nie. Dobra, musimy w takim razie znaleźć śrubokręt, a nie tego, dobra. Tylko teraz śrubokręt. Gdzie on najczęściej jest śrubokręt? Pies może trzymać śrubokręt, nie? Chyba tak. Musimy, słuchajcie, zrobić dym. Robimy dym. Robimy dym. Robimy dym, siwy smród, silny ranek, pi, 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 pi. Dobra. I robimy dym. Robimy dym.
I need to create a smoke screen.
Pi, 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 impreza. Dobra, kończymy robienie dymu. Wracamy do siebie, do pokoju. Łup, łup, dobra. Ja tak naprawdę... Aha. W sumie mam wyrąbane. Przecież rodzice wiedzą, że mnie jakby nie ma, nie?
Where are you going again?
Oni nie będą mnie sprawdzać, bo wiedzą, że mnie nie ma w domu jakby. Bo przecież zapomniałem, że robiłem tą akcję z kluczem, nie? Dobra. Mama o tym? Halo? Znowu za krótko, czy co? Nie, dobra, otworzyła, po prostu nie mówi. No dobra, trudno. Dobra, idziemy sprawdzić, czy jest śrubokręt, tak. Dobra, idziemy sprawdzić, czy jest tutaj śrubokręt. O, jest deseczka, możemy sobie wsadzić, słuchajcie, zobaczymy. Może uda nam się w ogóle przejść, bo w sumie dobrze idzie, nie? Może uda nam się wejść w tą górę piekielną. Tutaj coś jest? Latarka, baterie, tylko w sumie nie potrzebuję, ale będę pamiętać. Dobra, piesek ma śrubokręt. Elo, widzę cię, widzę cię. A są gdzieś na dworzu prezenty? Słuchajcie, są gdzieś na dworzu prezenty, czy nie? Nie widzę. Czy tam się... Ej, co oni robią? Czy oni się całują? Ej, Boże! Boże, czemu... Piesku, czemu ty tak szczekasz? Czemu? Co się stało? Czemu tak? Boże, nie chciałem cię denerwować, piesku! Nawet pies jest przeciwko mnie! Jak mogłeś, Burek? Ja tylko chciałem patrzeć, tam widziałem ci moi znajomy łysy i ten się chyba całują z tą laską w ogóle, okropne! Czemu oni tak robią? Moi drodzy, poziom Extreme i Challenge jest za trudny, nie? Za dużo mnie tu rozkojarza na tym śnieżnym poziomie. Następnym razem będziemy szukać wszystkich prezentów. Jeżeli ci się podobało, koniecznie zostaw lajka, zasubskrybuj i napisz komentarz, co jeszcze chciałbyś obejrzeć, albo co można nagrać ciekawego z Schoolboya Runawaya. A na razie się żegnam, pa pa!